W gotowości jesteśmy, Oskarix, kamerzysta, Przemo Lece, najlepszy dziennikarz motoryzacyjny. Drodzy Państwo, dzisiaj Audi A sześć z najlepszym motorem. Tak, z najlepszym motorem. dwa zero T D I w systemie Quattro, czyli cztery buty pracują nad przyspieszeniem i nad stabilizacją na drodze. C osiem, A sześć, dwudziesty pierwszy rok. Przepięknie to wygląda. Ale tak, i co się działo z tym autem przez trzy lata, bo warto o tym powiedzieć. Czy przewaga dzięki technice, czy kicha w krzokach dzięki kupie w krzokach? Zapraszamy na prezentację. No i teraz tak, krótka piłka, słuchajcie. Co z tym konkuruje? G trzydzieści B M A i Mercedes oczywiście klasa. Słuchajcie, to jest pomiędzy komfort i oczywiście zaawansowanie techniczne. Tylko są takie problemy małe, ale to później. Generalnie wygląda naprawdę dobrze. Zobaczcie ten mordę, zobaczcie ten ryj. Grill naprawdę kozacki. To auto jest wyposażone wszystko. Radary, gówna, pierdoły. Naprawdę ma dużo takich berów, które pomagają ludziom w, w bezpiecznej jeździe. Natomiast jak wsiedliśmy w to auto przed chwilą, to na dzień dobry od razu cofałem, a on sam hamuje, sam hamuje. Słuchajcie, jak ktoś nie zapnie pasów w tym samochodzie, to urywa łeb, B M O, żeby nie wytrzymali. Ale nieważne, ale nieważne. I w końcu zapiąłem te pasy, bo mnie zmusiła Audica. Uuu, ale mnie to bolało. Ale zapiąłem. Słuchajcie, piękna Audi, lampy w Audicy to jest numer jeden. Po prostu noc zamienia się w dzień. Żadne inne auto nie ma lepszych doświetleń, lepszych LEDów, lepszej wizualizacji, wizualizacji w ogóle. Lasery, LEDy. I tu można powiedzieć, jeżeli chodzi o lampy, to zaawansowanie techniczne Audi ma najlepsze. I niech się ktoś kurwa w komentarzach zesra, to ja mu odpiszę i to ostro. Słuchajcie, seryjnie dwudziestocalowe felgi. Oczywiście Audi jest trochę upieprzone, no ale zobaczcie, jaka pogoda, jechaliśmy, nagrywać i się kurwa ujebało, bo padało. Życie! Takie życie. Pięknie wygląda linia, oczywiście nabujanie. Dlaczego? Bo to jest sedan. Sedanowaty, ulubiona moja linia. Jak już powiedziałem wcześniej, dwudziestocalowe felgi w serii. Mamy tutaj siedem razy S-Line, czyli co to znaczy siedem razy? Czyli jeden zderzak z tyłu, drugi zderzak z przodu, progi, koła to jest cztery w środku, siedzenia to jest pięć, sufitówka to jest sześć, kierownica, emblematy to jest siedem. siedem razy S-Line. Do tego dochodzi osiem razy S-Line, czarna blenda z czarnym znaczkiem. Jest nabujanie. Mamy tu quattro, mamy tu wszystko to, co powinno być. Zasło mi trochę buzi. Weźmiemy coś do jedzenia. Oskarix, na co masz ochotę?
Ja na jakiś jogurcik. O, ten jest dobry, no.
Bierz jogurcik. A ja se biorę co? Ja se biorę, wiecie co? Ja sobie biorę przegrzebki z rodzinkami. Nie, nie, biorę też jogurcik, bo mi zasło buzi. Pijemy i nadajemy dalej. Fenomenalny smak.
Klapa w elektryku.
Chcemy o ciebie zadbać, a jak mówią, przez żołądek do serca.
Do serca, tak mawiali starzy dziadowie. O, ho, ho, ho.
Przemysław, pokaż, jak to wygląda pod maską.
No, pokazuję, pokazuję i teraz tak. Wiele, wiele jest nas na Audi. Pierwsza Audi, co zazdrośnicy oczywiście mówią Audi. Audi.
Mhm.
Tak jest. Niektórzy mówią, że cztery zera, piąty za kółkiem. Też tak mówią. Natomiast powiem wam szczerze mówiąc, tej, bo ja myślałem, że ten silnik, i tu mnie zaskoczyło rewelacyjnie. Kostki od kibla nadające niesamowity zapach spod maski. Mamy tutaj naprawdę niezłą kostkownicę i powiem wam szczerze mówiąc, że właś...
Właściciel chyba w lesie mieszka.
właściciel z, z dba o zapach pod maską. To jest niebywałe, to jest bardzo dobre. Ale wiecie, co mnie najbardziej zaskoczyło?
Ja się poplułem.
Że silnik jest wzdłuż, czyli tak jak w prawdziwych rasowych B M-ach, tak jak w prawdziwych rasowych sportowych autach, a nie w poprzek. A co to daje? Niesamowitą stabilizację podczas jazdy na prostej. Maska ładnie, bez szpachelku się zamknęła z równiutkimi szpareczkami. Oskar, jak mówię szparki, on w ogóle myśli o innych szparkach, ale tak to nagrywaj tu, kurwa, nie las, jakieś grzyby, kurwa. Sezon na grzyby się skończył, teraz mamy sezon na Audi osiem razy S-Line. Zapraszam na jazdę tym wypasem w dwulitrowym dieselku, dwieście tam dwadzieścia koni, bo to jest jakiś tam biturbo czy coś. Jedzie dobrze, rewelacyjnie i powiem tak, na tych dwudziestocalowych felgach jest niesamowity komfort. U mnie w B M na dwudziestkach to się czuję, jakbym jechał wózkiem na takich małych kółkach po Tesco. Tu jest rewelacja. Tak jak powiedziałem na początku, pomiędzy Mercedesem a B M W jest Audi. Mamy tu trochę sportu, mamy tu trochę techniki też i mamy tu jakość podczas wodzenia na prostej w zakręty. Jedziemy! Tłumiki zaraz, a powiem wam tak, są tu wypasione dump fajfy. Tak to będzie chodziło jak V osiem.
Ale to zaraz, jedziemy.
Mówiłem, dwulitrowy dieselek z przerobionymi tłumiczkami. Patrzcie na to! Teraz mu daję! Haha, a mówiłem? To tylko w Audi takiej bajery. Chodzi jak V osiem. Tada! Piękny dźwięk. O, o, jest, o, o, wy nie wiecie, o co chodzi, ale o, o, my wiemy.
Jest, teraz je. <laughs> O.
Jedziemy tym wypasem kierunkowskaz i jak już powiedziałem, ten quattro po prostu wjechał jak w masełko w ten łuczek. Żeby nie było, że mówię jakieś farmazoniki, od razu dam pedał w podłogę.
dwieście trzydzieści koni robi robotę, coś czujesz, to jest ze dwieście pięćdziesiąt, bo w mojej nodze zawsze tych parę kuni się doda, jak jadę samochodem. Słuchajcie, jak już mówiłem, w środku Audi wygląda naprawdę dobrze. Ja wiem, że oczywiście B M J, czyli ja śmieję się z Audiców, z Audiców, z Audikowców, ale rzeczywiście tak nie jest, bo jak ktoś tymi samochodami nie jeździł, to nikt się nie wypowiada. Tak naprawdę to są dobre samochody. Zobaczcie to wyposażenie, zobaczcie, jak to wszystko wygląda w środku. No to jest po prostu obłęd. Dla mnie ten środek w porównaniu do mojej B M-y, gdzie to są auta porównywalne, to u mnie jest kupa po jabolu. Tu jest po prostu perfekt. Jak już mówiłem, osiem razy S-Line, tłumaczyłem, co wchodzi w wkład, w skład ośmio S-Line'owego modelu. No my tutaj tak mamy, wszystko jest pięknie, mały gajgałerek do zmiany biegów, czytelne te monitory są. Tutaj robimy ustawienia siedzeń, klimatyzacji, włączamy te pierdoły start, stop. Tu mamy całą nawigację, media, pierdołki, gówna. A i to samo możemy wrzucić na kokpit. Także genera...
Pokaż, no to, to jak powiedziałeś, że tak się da zrobić, no to pokaż.
O Jezus Maź, ale już teraz nic nie zrobię. Tu poczekaj, tu będę zmieniał teraz pyk, pyk, jedziemy.
Mi się bardzo podoba ta kierownica.
Tak. Dobra, powiem tak, nie ma co walić, co mi tu gada. Janosik mi tu gada! Łopatki, zmiany biegów, przepiękna kierownica, jak już mówiłem, S-Line'ik, podgrzewana. Auto jest nawalone wszystkimi możliwymi bajerami. Nie byłbym w stanie tego sprawdzić przez eksploatację pół roku tego samochodu. Dochodziłbym, jakie tu ma bajery. Wizualnie bardzo ładne auto. Pozycja za kierownicą rewelacyjna.
Mhm.
Nie ma co pierdolić. Dwudziestocalowe felgi w tym systemie quattro, kurwa. Dobra, gaz, podłoga, nie tam pierdolenia. Przyjemnie, szybko, zwinnie. A co najważniejsze, komfortowo. Z daleka ludzie widzą, że jadę tą audicą, te ledy, lasery się świecą. Oni myślą, że przyjechali jacyś artyści, że jakieś lasery powłączali, jakiś koncert będzie. Nie, nic bardziej mylnego. Przemo leci na ledach w audicce. dwudziesty pierwszy rok. <coughs> siedemdziesiąt pięć koła przylotu. Czyli nie do zajechania. Aha, powiem wam tak, bo na początku powiedziałem i zapomniałem najważniejszego i w ogóle by była lipa. Co trzeba uważać przy eksploatacji, przy eksploatacji takiego samochodu?
Na co trzeba uważać?
Na co kurwa, więc już wam powiem. Jak już powiedziałem, więc tak. Stacje paliw. Lejmy tylko na renomowanych, nie na jakichś podrzędnych, gównianych na wsiach, kurwa, że pan Mietek przyjeżdża z bańką i mówi <coughs> V-Power! Tam nie ufamy, bo auto zaczyna przebierać, jest bardzo delikatne, wtryski nie lubią berbeli. To nie jest stary T D I, że wlałeś kurwa olej i jechałeś, pierdział szczelą, ale, ale jechał. Tu jest <coughs> Tu jest lipa. Słuchajcie, następna sprawa. Silnik się nie psuje, jest rewelacyjny, nie ma tu awarii z rozrządami, z turbinami, z pierdołami. Jedyną bolączką tych aut to są jakieś pierdołki, typu szybka się nie otworzy, typu drzwi się zablokują, typu zamek, zamek z tyłu się zjebał w bagażniku. I to są małe bzdurki. Wszędzie dojedziemy tym samochodem, nie będziemy musieli kurwa dzwonić po lawetę. O to się nie ma co martwić. A jak się zjebie z tyłu klapa, kurwa. Od tego gadania aż mam kurwa kaszel. I taka jest przepiękna Audi. Na fullu. Jedziemy. Podsumowanie końcowe jest takie. Dobre stacje lejemy, nie zamartwiamy się bzdurami typu tam jakiś zameczek, zameczek się nie otwiera, tu jakaś blokadka się zrobiła, bo auto jest godne uwagi, tym się nie martwimy. Śmiało możemy kupować, lotać, jeździć, driftować i wszystko, bo to quattro, to też idzie bokiem. Ale my dzisiaj tego nie sprawdzimy. Wszystkiego dobrego. Ciao. <coughs> No dobra, no i pięknie. Zała jest i tak na zewnątrz. <coughs> Kurwa, teraz mnie kaszel jedno od tego krzyczenia. No dobra, to wracamy. W prawo Borgula na szybko. Zobaczcie ten bajer. I tym miłym akcentem, tymi dociągami kończymy tą przygodę z wspaniałą Audi, fenomenalnym dźwiękiem z tłumików, jazdą i techniką. Ty też? Pokaż. Ja Bach!
No też.
Ale czy tutaj też jest dociskóweczka? Nie. Z pomocą paluszka jest. Do widzenia! Żegnam się z Państwem. Fenomen. To jest to. A to ten, nie wiem, wszystko dobre auto, ale na początku jak wyjechaliśmy były cuda, kurwa, basy, gówna.
Przemysław, jak ci się jedzie?
No jedzie się rewelacyjnie, no.
Aha.
Ładne, kurde, tutaj tableciki, wszystko jest dobrze. Cały jest lajnik, no ładnie, ładnie. Co ta moja kurwa bema do tego, to jest lipa. To nie jest lipa, bema jest.